Piotr Krysiak, dziennikarz śledczy z przeszłością w wielu redakcjach, także w Telewizji Polskiej, jest naszym gościem. Dzień dobry, Piotrze.
Marku, dzień dobry Państwu.
Jak Państwo z pewnością wiedzą, Piotr jest autorem całego szeregu bestsellerowych książek opisujących dość mroczne zakamarki ludzkiej osobowości i naszej obyczajowości. Ta najnowsza to Chłopaki z Dubaju. Piotrze, książki są po coś. Po co jest ta?
Mm, aj, trudne pytanie, pierwszy raz. E, ta jest po to, że napisałem dlatego, że wszyscy wiemy o tym, że istnieją prostytutki, kobiety prostytutki i zwykle one są obciążane tym prostytuowaniem się. Bardzo rzadko słyszymy, że prostytuują się mężczyźni, a ten biznes ma się bardzo dobrze, a nawet lepiej niż biznes damski, wbrew pozorom nawet w Polsce. Plus, co ciekawe, mm, dziwkowie, jakich nazwałem w książce, czyli męskie odpowiedniki kobiet, zarabiają dużo więcej e, niż kobiety. Poza tym,
Ty opisujesz w tej, hmm? Ty opisujesz w tej książce przestępstwa, czy opisujesz jakieś właśnie takie, takie błoto, w którym ludzie czasem się znajdują?
poza tym chciałem napisać, nie, opisuję życie, które nas otacza, a tak naprawdę ciężko nam do niego wejść, jeśli się na nim nie skoncentrujemy i nie zaczniemy wokół niego szukać. Przestępstwa były, ale głównie <laughs> zdarzały się w stosunku do mnie, do mnie, kiedy poznawałem tych chłopaków, ale również oni, e, e, nie wszyscy oczywiście, wbrew pozorom, e, wielu z nich to bardzo uczciwi pracownicy, ale są też tacy, którzy okradają swoich klientów i to okradają, e, kradną im dość pokaźne kwoty czasami.
Ci ludzie, których, których...
Wykorzystując do tego narkotyki, które, których sami używają i których klienci, których klienci też chcą używać, tak? Dosypują im trochę więcej narkotyków, klienci zasypiają, oni wtedy buszują w ich komputerach, na ich kontach, korzystając, bo jak wiemy, żeby zrobić przelew, to trzeba mieć konto, ale trzeba mieć też telefon komórkowy, żeby dostać kod, wpisać. Więc oni są też trochę wyspecjalizowaną taką grupą przestępcą, która tak naprawdę robi wiele. Tak jak w latach dziewięćdziesiątych robili e, często bandyci i brali haracze, i strzelali do siebie, i e, przepraszam, i kradli samochody.
Piotrek, tym razem to nie jest, o ile wiem, taka żmudna, ale jednak inna praca na dokumentach i na, i, i na, na, na treściach, które można pozyskać ze źródeł policyjnych. To jest taka normalna dziennikarska, ciężka, żmudna, dokumentacyjna praca.
Jak, w, jak to zacząłeś? Jak się zaczyna poszukiwanie ludzi, którzy zajmują się takim procederem, którzy siłą rzeczy nie są skłonni do ujawniania tego, kim są, jak pracują, jak się w tym środowisku znaleźli? Jak ty tam trafiłeś?
Zaczęło się bardzo naiwnie, bo po prostu pomyślałem sobie, że znajdę kogoś, kto będzie chciał opowiedzieć swoją historię za to, że dostanie trochę pieniędzy albo chociażby przerwę, przerwę w swojej pracy na tydzień w jakimś ekskluzywnym hotelu, spędzi tydzień w apartamencie z jedzeniem i z, z atrakcjami, a w zamian za to opowie mi historię swojego życia. I faktycznie tak znalazłem chłopaka, pół Kolumbijczyka, pół Marokańczyka, urodzonego w Hiszpanii, który pracował w tym czasie w Berlinie. No i się z nim umówiłem. Ale zanim doszło do spotkania, zanim miało dojść do spotkania, to on tak już mnie osaczył, że miałem dość tej e, znajomości i przestałem się z nim kontaktować i wpadłem na pomysł, że znajdę kogoś innego. No i już po rozmowach z nim wiedziałem mniej więcej, gdzie oni funkcjonują, gdzie ich jest najwięcej. Otworzyłem kilka kont na portalach e, m, społecznościowych, na których głównie szuka się eskortów, czy panów do towarzystwa, czy po prostu chłopaków. E, I tak trafiłem do, i tak trafiłem do Berlina, pierwszy raz w życiu, do hotelu e, stricte dla e, homoseksualistów, dla gejów. E, I tam byłem umówiony już z tym drugim chłopakiem, któremu wcale nie powiedziałem, że piszę książkę. Tylko chciałem zobaczyć, jak to się <clears throat> wydarzy, jak to się potoczy. I e, <laughs> okazało się, że przyjechałem do tego Berlina, ten chłopak już mnie strasznie naciskał, że chciał się spotkać, ja się z nim umówiłem na dwa dni e, za stawkę tysiąc pięćset euro, ale to nie miał być tylko seks, tylko jakieś wypady po klubach i tak dalej, i tak dalej. I e, otóż jak się tylko z nim spotkałem, okazało się, że ten Holender Brian to w Holandii tylko był i mieszkał, a tak naprawdę jest Polakiem i niespełna osiem czy dziesięć lat temu wyjechał e, z Polski, e, ze wsi oddalonej około sto kilometrów od Warszawy, za robotą po prostu.
Piotrze, ja mam takie swoje własne doświadczenia dziennikarskie, z których wynika, że czasem trudno jest nakłonić ludzi do opowieści na dużo mniej intymne tematy. Trudno jest zwykłą setkę nagrać. Ci ludzie, jak mówisz, dość skwapliwie godzili się na opowiadanie o rzeczach no, niebywałych. Po prostu pieniądze?
Nie, do końca tak nie było. On na przykład nie wiedział, że ja piszę książkę, dowiedział się dopiero ostatniego dnia. I, i w wielu przypadkach tak było, że oni w większości nie, nie wiedzieli, dlatego ten brak presji, presji czasu bardzo mi pomógł, bo nie musiałem się odkrywać, że ja potrzebuję na już, na jutro, wiesz, jak w telewizji czy jak w gazecie, robić coś na za dwa dni, bo inaczej nikt od ciebie takiego materiału nie weźmie, bo redakcji dzisiaj nie stać na dziennikarzy, którzy będą szukali i zbierali ci materiałów kilka lat. E, Pisarzy, myślę, czy dziennikarzy, reportażystów, którzy też piszą od czasu do czasu książki, też w większości przypadków nie stać. A pomysł na Chłopaków z Dubaju powstał, uwaga, miesiąc przed premierą Dziewczyn z Dubaju. I tak naprawdę pierwszy raz w Berlinie do tej książki byłem, zanim było wiadomo, że, że dziewczyny osiągną taki sukces, jaki w Polsce osiągnęły.
Ta książka jest wstrząsająca w, w jednym wymiarze na pewno. Znaczy ja być może jako czytelnik znam tych ludzi. I chciałem cię zapytać, czy oni wiedzą, że ty wiesz i że dzięki temu inni będą wiedzieć.
Ja myślę, że wiedzą doskonale, dlatego też dzisiaj cicho siedzą. E, To, to nie było absolutnie moim celem, naprawdę oni wychodzili przez przypadek. Ja e, w trakcie zbierania materiału dopiero się dowiadywałem od kolejnych chłopaków, że a słuchaj, ja ci dam taki telefon do tamtego, tamtego, on bywał w Polsce, to on ci może poopowiadać, kto tam i co tam. I, i ja tak naprawdę mm, wielu osób, o których wiedziałem, to też nawet nie zasugerowałem, że one, że one gdzieś tam się spotykają, bo po pierwsze w stosunku do nich trudno było e, potwierdzić te informacje. W ogóle takie informacje trudno jest potwierdzić, bo musiałbyś zapytać też u źródła, a u źródła zwykle się dowiesz, że to nieprawda, że już mnie posądzali, że już o mnie pisali, że już o mnie mówili. To, to, e, to nie jest tak, jak myślisz. I mm, oczywiście, że znasz. Ja ich znam wielu. I jestem pewny, że ty ich znasz, bo wiem, kogo znasz, między innymi. Nie wszystkich z pewnością. Eee, tylko ci ludzie zwykle, zwykle mm, albo bardzo krytycznie mówią o homoseksualistach, albo są przeciwnikami związków partnerskich, albo są przeciwnikami wielokrotnie in vitro. E, a w domu pod kołdrą, kiedy obiektywy twoich kamer czy naszych długopisów, kamer gasną, wyłączają się, to, to jednak robią zupełnie co innego. I to jest ta hipokryzja, która, która, która była moim głównym celem. I dlatego zdecydowałem się e, między innymi e, opowiedzieć dość szczegółowo historię jednego z biznesmenów, który no, zasłynął z tego, że był pogromcą homoseksualistów w sutannach oraz pedofilów.
Jak ustaliliśmy, ty wiesz, kim są ci ludzie, oni wiedzą, że ty wiesz, kim oni są. Jak się żyje z taką świadomością, z taką wiedzą właśnie, no bo ona może być niebezpieczna.
Wiesz co, ja kiedyś pisałem taki tekst o, o jednym mm, z bardzo znanych dziennikarzy, którego świadek koronny oskarżał o to, że że kupował od niego kokainę i że przyjeżdżał do niego pod dom, opisywał go dokładnie, dom opisywał wszystko i później został świadkiem koronnym, w związku z tym Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego też chciała przesłuchać tego dziennikarza, zresztą chyba go przesłuchała nawet. No on wszystko obrócił w żart, <clears throat> oczywiście. I, i pamiętam, jak z nim rozmawiałem, że mówię, słuchaj, może byś powiedział w twojej branży, <clears throat> bo on nie pracuje w branży informacyjnej, to przecież wszyscy wiedzą, że, że narkotyki są popularne, że ci, że ci ludzie biorą narkotyki, śpiewają po narkotykach, nagrywają świetne płyty, że temu środowisku wolno ciut więcej niż na przykład politykom czy dziennikarzom politycznym oczywiście. Mówię, dlaczego nie chcesz o tym powiedzieć? Przecież tak naprawdę to mogłoby ci tylko i wyłącznie przysporzyć więcej fanów, a na pewno by się na ciebie nie obrazili, zwłaszcza że podejrzewają cię o to, że, że to bierzesz. No i za żadne skarby on oczywiście nie chciał się przyznać. Być może dlatego, że, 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 że może pracodawca by się z tego nie, nie ucieszył i, i myślę, że nie jest łatwo o tym mówić, natomiast szlag cię trafia w momencie, kiedy widzisz, oglądasz jakiś program, czy czytasz w jakiejś gazecie, e, że e, te osoby potrafią się naśmiewać, robić sobie żarty z, i z tych związków partnerskich, i z homoseksualistów, a sami robią dokładnie e, to samo, często nawet nie wyjeżdżając za granicę.
Powiedz mi, jak, jak radzisz sobie z takim zarzutem, albo jak, jak tłumaczysz, jak udowadniasz wiarygodność tego, co napisałeś? Bo opierasz się na opowieściach tych eskortów, tych dziwków, jak, jak ich czasem nazwał, nazywasz w tej książce. Z tej drugiej strony nie masz ani zaprzeczeń, ani potwierdzeń ludzi, których te opowieści dotykają i których, których dotyczą.
Powiem ci tak, w przypadku polityka na przykład widziałem e, korespondencję na Messengerze jednego z dziwków z politykiem i później, e, e, i, i później to, że, że, że polityk, kiedy został politykiem już takim znanym, to, to przerwał z nim konwersację. E, e, <clears throat> w innych przypadkach widziałem zdjęcia, bo pamiętajmy o tym, że ci chłopcy młodzi, często młodzi mężczyźni, są dość sprytni, robią swoim klientom zdjęcia, często też ich nagrywają i gdzieś to wszystko trzymają. W związku z tym e, e, zweryfikowanie tych informacji nawet bez nich wcale nie jest e, trudne. Trudno jest przekonać kogoś, że to jest prawda. Dlatego, że nawet ktoś ci może dzisiaj powiedzieć, że no, no dobra, jeden z dziennikarzy też to mi napisał, e, no ale jakie ty masz na to wszystko kwity? To mam takie, jak o, o których ci, e, e, o których ci powiedziałem, ale też jakby celem e, samym sobie nie jest ujawnianie tych e, personaliów. Przeczytałem taką recenzję, że aj, ta książka jest świetna, ale gdyby Krysiak nas nie raczył e, sugestiami osób, które w tym brały udział, byłaby jeszcze lepsza. No, ale gwarantuję ci, Marek, że gdyby e, nie było tych sugestii, to pies z kulawą nogą by o tej książce nie napisał i nie powiedział.
Czyli co, ona musi być plotkawa trochę?
Ona musi mieć informacje, którymi, o które ludzie lubią, które chcą wiedzieć. To jest tak samo jak e, książka, ale e, weźmy zwykły reality show w jakiejś telewizji. Jeśli nie masz tam tak zwanego celeba, czyli celebryty, którego ludzie lubią, od razu oglądalność tego programu jest kilkanaście, jeśli nie kilkaset procent niższa niż mogłaby być. Wszyscy to wykorzystują.
Mówisz, że gdyby to była książka o Kowalskich, no-name'ach, którzy korzystają z usług takich młodych dżentelmenów, to by to na nikim wrażenie zrobiło.
Myślę, że na czytelnikach wrażenie by zrobiło, ale nie dotarłaby informacja, że taka książka jest w taki sposób, jak dociera wtedy, kiedy są w niej e, e, znane osoby.
Skupmy się na chwilę na tych młodych ludziach, których życiorysy prześledziłeś. To zawsze jest tak, że na początku jest jakaś ludzka tragedia, jakieś odrzucenie, jakieś niechciane dziecko, jakiś skrzywdzony, skrzywdzony młodzian, czy to są czasem całkowicie cyniczne, finansowe decyzje?
Są chłopaki, e, tacy, którzy to robią na przykład na złość rodzicom. Mają bogatych rodziców, e, rodzice nie mają dla nich czasu, nie poświęcają się, więc oni sobie robią to, co chcą. Nie narzekają na brak pieniędzy, ale w większości, w zdecydowanej większości są to osoby, którym w życiu nie było łatwo albo nie jest łatwo i próbują sobie w jakiś sposób poradzić. Też chcieliby mieć fajną koszulkę i też chcieliby mieć e, samochód i też chcieliby móc iść do knajpy i wypić e, piwo czy wino. I wbrew pozorom wie, ja poznałem ich kilkudziesięciu, e, <clears throat> ponad siedemdziesięciu procentach przypadków to są bardzo uczciwi i porządni ludzie. I <clears throat> mówię to, bo <clears throat> spędziłem z nimi sporo czasu, sporo czasu, z głównym bohaterem tej książki, jakim jest Alex. Nawet w ostatnim okresie, kiedy jeszcze ze sobą rozmawialiśmy, to, to mieszkaliśmy, bo jego rzucił, um, tam przerwali swój związek z, ze swoim partnerem. I to był chłopak, którego, którego, to jest chłopak, któremu, o, którego ojca zabili podczas szmuglowania narkotyków tutaj nieopodal między Marbellą a, a, a Maroko. Mm. Matka była prostytutką, e, a on się usamodzielnił, kiedy miał piętnaście lat. I od tamtej pory zaczynał seks już uprawiał od czternastego roku życia. Mimo tego, że był w zastępczej rodzinie, która miała, <clears throat> która ma tutaj jeden, jedną z najpiękniejszych rezydencji w Marbelli. I zastanawiałem się, czy im, tym chłopakom, jeśli ktokolwiek do nich wyciągnie rękę, nie napakuje im pieniędzy do kieszeni i nie nakarmi narkotykami, czy oni są w stanie wyjść i rzucić tę robotę. I są. Nie chciałem za bardzo spoilować książki, pewnie ty już przeczytałeś, ale, ale ja Aleksowi zapłaciłem za szkołę. Aleks zdał tę szkołę, skończył, ukończył tę szkołę Z najlepszym wynikiem od dziesięciu lat. Pierwszym. Jeszcze nie dostając dyplomu, że ukończy tę szkołę, dostał już pracę jako jedyny z tej szkoły. Także można, jeśli się tylko chce. Jeśli się jest ambitnym, mimo tego, że kiedy go poznałem, nie miał ukończonej podstawówki.
Da się pewnie, jeżeli się też trafi na, na jakieś wsparcie, tak jak twoje. Bo też się muszę dopytać, jeżeli się nie, zda-, nie znajdzie w życiu tego młodego człowieka Piotr Krysiak, który mu pomoże, to jakie tam są puenty na ogół?
To końce są takie, że w wielu przypadkach, nie we wszystkich, bo takich Krysiaków pewnie jest nie jeden, mam nadzieję, <clears throat> zresztą wiem. Zwykle to się odbywa tak, że to są, jeśli to są mężczyźni nimi zainteresowani, no to e, zabierają ich do siebie do domu na dwa miesiące, a potem wymieniają ich na nowy model. Ale jeśli trafią kogoś, kto chce im pomóc albo komu nie zależy na ich usługach, tylko obserwuje ich życie, ja byłem jego obserwatorem, to, to może. Jeśli nie, to zwykle tutaj e, kończy w Madrycie, sprzedaje się już dość obleśnym, starym, brudnym mężczyznom za dwa pociągnięcia tiny.
No tak, ale czytamy w, w tej książce, że to jest całkiem inny zawód niż prostytucja kobiet, że znacznie lepiej um, opłacany, że tam się w weekend zdarza kilka tysięcy euro. Te puenty nie są nigdy takie, że to odkładam na przyszłość i staję się przyzwoitym człowiekiem, zakładam prywatny biznes, sklep z butami, cokolwiek.
Nie, bo za dużo jest tam narkotyków. Nie jesteś w stanie tego robić. Co, ja, ja się zastanawiałem, dlaczego oni, e, klienci przychodzą, biorą z nimi te narkotyki, palą, proszą, żeby ich kupili, bo taki eskort jest też e, sklepem, tak? Jak chcesz czegoś użyć, to on wszystko na spotkanie przynosi. I, i wyobraź sobie, że takie seks spotkanie trwa dziesięć dni bez jedzenia, zwykle bez picia. <clears throat> I klient idzie do domu, wraca do swojego świata a, i zapomina. I za miesiąc, za dwa miesiące znowu się umawia z eskortem, znowu e, kupuje u niego te usługi. Natomiast eskort kończy zabawę z tym klientem, czy z grupą klientów, bo to rzadko jest seks jeden na jeden, e, i przychodzi do niego następny klient, który mówi, że bez tiny, bez kropli G B L, e, G tak zwanych, e, nie, w ogóle nie będzie uprawiał seksu. To jak, jak duża Barcelona, Hiszpania w ogóle jest jednym z krajów, w którym jest najwięcej przypadków zakażenia wirusem H I V. W Niemczech, w Berlinie rzadko który eskort zarobi cokolwiek, jeśli będzie chciał e, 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 pracować e, e, używając zabezpieczenia. To jest największy e, też problem. Później lądują, żebrając w Madrycie e, o dwa machy e, tiny i robią z klientami wszystko. Tak zwykle kończą.
Dla porządku, dla porządku tina i krople to są jakieś narkotyki?
Mówiąc jeszcze, Tina to jest metamfetamina, której jesteśmy też bardzo, bardzo dobrym producentem, dużym producentem w, e, em, dla Czech i Niemiec, natomiast w Polsce nie występuje, gdyż jest bardzo droga. W Berlinie gram kosztuje około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu euro. Pali się ją jak, jak heroinę z takiej specjalnej, e, e, fifki zakończonej, e, kulką, od góry jest dziurka, a krople G to są, e, i ona jest dedykowana dla, powiedzmy, panów aktywnych, bo ona e, e, pobudza, natomiast krople to są nic innego jak, mm, jak nic innego jak płyn do czyszczenia felg w samolotach, e, który z kolei, e, daje ci takie poczucie euforii, daje ci sporo euforii. I, i one są akurat tanie, chyba dwadzieścia euro kosztuje taka butelka dwadzieścia do dwudziestu pięciu mililitrów. Mm.
Duża wiedza.
Natomiast tak, byłem, widziałem, e, e, natomiast dlaczego? Bo ta książka w ogóle się miała nie nazywać Chłopaki z Dubaju, tylko to miały być współczesne dzieci z dworca Zoo, bo zapytałeś o te pieniądze i chciałem do nich wrócić, bo one bardzo ważne, dużo ludzi o nie pyta, tyle zarabiają i gdzie oni nie mają. Otóż wydają na narkotyki. Poza tym ta książka miała nosić tytuł nie Chłopaki z Dubaju, tylko współczesne dzieci z dworca Zoo, bo dzisiaj tak naprawdę w Berlinie dzieje się dokładnie to samo, co działo się w osiemdziesiątym trzecim, czwartym roku, tylko że zmieniły się dwa elementy. Dworzec Zoo ci chłopcy zamienili na pięciogwiazdkowe hotele, bo w innym hotelu nie znajdą bogatego klienta oczywiście. A heroinę, która wtedy była mega popularna, z którą świat sobie nie dawał rady, przede wszystkim Stany Zjednoczone, dzisiaj zamienili na Tinę. E, ale po pierwsze trochę bałem się porównań do, do, do dzieci z dworca Zoo, żeby mi nikt nie zarzucił, że, <clears throat> że chce się podpiąć pod sukces niemieckiej e, e, pisarki, a, a po drugie wiedziałem, że więcej osób sięgnie po tą książkę, jeśli zobaczy, że to jest druga część e, Dziewczyn z Dubaju.
Wiesz pewnie, że ktokolwiek w tej chwili nas ogląda, czeka z niecierpliwością, kiedy padnie jakieś nazwisko polskie.
Wiem, już te, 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 te nazwiska padają gdzieś tam w komentarzach. E, no o jednym, co do jednego to chyba nikt nie ma wątpliwości, czyli jeśli chodzi o biznesmena. A co innych, no ja nie jestem sumieniem narodu i nie będę nikogo autował. Jeśli ktoś chce, zawsze wiesz, ja uważałem, że jednak nawet jeśli ktoś chce się wyautować, dostał sygnał, że może, może ktoś go zidentyfikuje, może ktoś powie, może ktoś się zdecyduje go ujawnić, to niech ma ten czas, żeby powiedział najpierw swojej mamie, swoim bliskim, pomyślał o tym, co e, e, zrobić. Gdybym miał kogokolwiek autować, to bym napisał i podprowadził w książce, bo wbrew pozorom, jak wszyscy myślą, że tam są podprowadzenia do niektórych, na przykład znanych e, e, prezenterów, to sugeruję przeczytać jeszcze raz, bo splot e, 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 tego jednego ważnego zdania, które wszystkim mi namieszało w głowie, e, i sens jest troszeczkę inny.
Piotr Krysiak, autor no, może skandalizującej, na pewno poczytnej książki o chłopakach z Dubaju, był naszym gościem. Piotrze, bardzo dziękuję za spotkanie. Dobrego dnia ci nie życzę, bo widzę, że będzie dobry, tak sądząc po tym, co za tobą.
E, tak, idę do adwokata, ale będzie dobre. E, ciepło i, i tego wam też życzę, dużo słońca.
Wszystkiego dobrego, Piotrze.
Hej, dzięki.